Wyobrażenia apostołów o królowaniu Jezusa nad Izraelem rozwiały się definitywnie w Wielki Piątek. W tej godzinie, kiedy opuścili go wszyscy uczniowie z wyjątkiem świętego Jana, tuż przed zachodem słońca, wypowiadając ostatnie słowa, oddał ducha.
Wielki Piątek jest dniem upamiętniającym mękę i śmierć Chrystusa. Wielki Piątek jest dniem, w którym nie sprawuje się Eucharystii. W godzinach, najlepiej by było, gdyby to był moment śmierci Jezusa, a to jest godzina trzecia po południu, sprawuje się liturgię śmierci pańskiej. W krajach takim jak Polska, gdzie nie jest to dzień wolny od pracy, liturgię wielkopiątkową sprawuje się zazwyczaj w późniejszych godzinach, by wierni mogli w niej wziąć udział. Szaty tego dnia nakłada się w kolorze czerwonym, przypominającym męczeństwo, dzień męczeńskiej śmierci Zbawiciela, przypominające krew, cenę zbawienia. Tego dnia nie ma mszy świętej, liturgia składa się z trzech części. Cała liturgia Wielkiego Piątku ukształtowała się już w starożytności i moglibyśmy zaryzykować takie stwierdzenie, że od czwartego wieku właściwie się nie zmieniła w swojej zasadniczej budowie. Najpierw mamy liturgię słowa, później adorację krzyża i obrzędy Komunii Świętej.
W dniu Wielkiego Piątku w kościołach ewangelickich odbywa się nabożeństwo, które ma nieco rozszerzoną liturgię w porównaniu do, nazwijmy to, normalnych nabożeństw niedzielnych czy świątecznych, także czasu postu, czasu pasyjnego, i jest sprawowana Wieczerza Pańska. Uważa się często, że w Wielki Piątek właśnie najwięcej ewangelików przystępuje do stołu pańskiego. Paradoksalnie wraz z przeżywaniem śmierci Chrystusa to przywiązanie do Niego ożywa. O siedemnastej odbywa się nabożeństwo, my często mówimy nabożeństwo u stóp krzyża czy pod krzyżem. Podczas tego nabożeństwa jest odczytywana historia męki i śmierci pańskiej według relacji czterech ewangelistów, właśnie konkretnie związane z Pójściem Chrystusa na Golgotę, na krzyż, Jego śmiercią. Szczególną wymowę mają tutaj słowa, które Jezus na krzyżu wypowiedział, tych siedem słów. I tam, gdzie jest do tego przygotowany chór parafialny, chór odpowiada śpiewem właśnie kolejnego z owych siedmiu słów. Względnie wierni po każdym słowie z krzyża padającym śpiewają po jednej zwrotce pieśni o głowo coś zraniona. Wielki Piątek jest dla wielu dniem powstrzymania się od spożywania pokarmów, czyli tego rzeczywistego postu.
Liturgia słowa rozpoczyna się procesjonalnym przyjściem do ołtarza, ale zupełnie nietypowym, usługującym i duchownym nie towarzyszy śpiew, nie niesie się żadnych znaków świętych, krzyża, świec, idzie się w ciszy, skupieniu. Po dojściu do ołtarza kapłan dokonuje obrzędu prostracji, czyli kładzie się krzyżem przed ołtarzem. Natomiast wszyscy inni klękają w tym czasie. Celebrans wstaje, udaje się do miejsca przewodniczenia i odmawia modlitwę rozpoczynającą liturgię. Czytamy Pismo Święte, Pasję według świętego Jana, naocznego świadka wydarzeń na Kalwarii. Pasja może być śpiewana, może być wykonywana z podziałem na role, podzielona między lektorów. Druga część to ukazanie krzyża i adoracja krzyża i tutaj krzyż będzie wnoszony od drzwi kościoła z trzykrotnym zatrzymywaniem się i śpiewaniem antyfony pochodzącej z liturgii galijskiej. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Lud śpiewa pójdźmy z pokłonem. Wszyscy klękają, adorują krzyż, wstają i procesja rusza dalej. Trzecie zatrzymanie się z krzyżem to już w prezbiterium ukazanym wszystkim. Następnie adoruje się krzyż indywidualnie. Celebrans, później inni duchowni usługujący, a wreszcie wszyscy wierni przechodzą przed krzyżem i przyklękają. Mogą też krzyż ucałować.
Wielki Piątek jest dniem, w którym Chrystus umiera na krzyżu. Jest to najważniejszy dzień w roku, można powiedzieć. Jest najważniejszy piątek w roku, szczególny dzień, w którym z uwagi na szczególnie postny charakter tego dnia liturgia święta nie jest sprawowana. Natomiast z rana są sprawowane tak zwane w języku słowiańskim carskie czasy, czyli królewskie godziny kanoniczne. Nabożeństwa, podczas których są czytane psalmy, w których jest mowa o proroctwach starotestamentowych o Chrystusie. Są także fragmenty Ewangelii, które mówią o Chrystusie wiszącym na krzyżu. Jest taki zwyczaj, że dzień rozpoczyna się z wieczora, czyli jutrznia Wielkiego Piątku jest sprawowana w czwartek wieczorem. I w, na tej jutrzni, jest to szczególna jutrznia, jedyna w swoim rodzaju w ciągu całego roku liturgicznego, I na tej jutrzni są, jest czytane dwanaście fragmentów Ewangelii, w których jest mowa o drodze Chrystusa na krzyż i śmierci na Golgocie. Płaszczenica jest to całun, płótno, które przedstawia Chrystusa leżącego w grobie. Jest ona wynoszona w Wielki Piątek wieczorem na środek cerkwi. Następuje procesja wokół świątyni, w której uczestniczą wierni, jako y, przypomnienie tych nielicznych sprawiedliwych ludzi i bogobojnych, którzy zostali z Chrystusem i zdjęli Jego ciało z krzyża i przynieśli na grób. Jeżeli można w ogóle mówić o odpowiedniku adoracji krzyża w Cerkwi Prawosławnej, której aż tak nie ma, można byłoby za taki odpowiednik y, przyjąć właśnie płaszczenicę. Płaszczenica, która leży na środku cerkwi, y, na przygotowanym właśnie grobie i do której przychodzą wierni, kłaniając się przed nią, całują ją. Po prostu pokłon Chrystusowi, który leży w grobie.
Trzecia część liturgii to obrzędy komunijne. Wspomnieliśmy, że nie ma tego dnia mszy świętej, więc komunię świętą mamy z darów uprzednio konsekrowanych. Mamy hostie, które zostały konsekrowane wieczorem w Wielki Czwartek na mszy Wieczerzy Pańskiej, odniesione do ołtarza przechowania zwanego ciemnicą. Teraz w tym momencie po adoracji krzyża nakrywa się ołtarz obrusem, ustawia na nim świece i wszystko to, co jest potrzebne do obrzędów komunijnych, i któryś z duchownych przynosi z kaplicy przechowania Najświętszy Sakrament na ołtarz i mają miejsce modlitwy, które poprzedzają przyjęcie Komunii Świętej w każdej mszy świętej, poczynając od Ojcze Nasz. Po komunii, ewentualnych ogłoszeniach umieszcza się hostię w monstrancji, nakrywa białym tiulem i okadza. W procesji Najświętszy Sakrament zostaje przeniesiony do grobu pańskiego. Po zakończeniu całej liturgii wielkopiątkowej ponownie obnaża się ołtarz, jednakże w prezbiterium pozostaje ten duży, odsłonięty krzyż, przy nim dalej palą się świece i wierni adorują krzyż, tak jak się w ciągu roku adoruje Najświętszy Sakrament. Tego dnia mamy obowiązkowy post ścisły, czyli nie tylko jakościowy, powstrzymanie się od pokarmów mięsnych, ale ilościowy. Powinniśmy właściwie przyjąć jeden posiłek tylko tego dnia dosyta.
Zapamiętaj. W Wielki Piątek chrześcijanie wspominają krzyżową śmierć Jezusa. Tego dnia odbywają się specjalne nabożeństwa upamiętniające to wydarzenie. Powszechny jest też zwyczaj zachowywania ścisłego postu. Szczególne miejsce ma Wielki Piątek w tradycji protestanckiej.